Myślę, że zrobiliśmy wszyscy kawał dobrej roboty i z tego powinniśmy być dumni. Każdy z nas. Wszystkie te działania były podejmowane z myślą o mieszkańcach powiatu myślenickiego, ale i nie tylko. Dyrektorowi życzę wytrwałości w tej niełatwej pracy, a nam wszystkim spokoju, życzliwości i nade wszystko zdrowia.
Jako Kasa Stefczyka wspieramy inicjatywy lokalne. Jedną z takich inicjatyw jest dzisiejsze otwarcie zmodernizowanego oddziału dziecięcego w samorządowym publicznym Zakładzie Opieki Zdrowotnej w Myślenicach. My jako Kasa Stefczyka głównie sponsorujemy zakup sprzętu multimedialnego, który ma posłużyć dzieciom, aby bardziej umilić im pobyt w, w chorobie na oddziale dziecięcym. Po prostu aż się prosiło o to, żeby ten oddział jednak wyglądał, prawda, i żeby była w nim estetyka. Natomiast uważam, że teraz po remoncie dzieci mogą faktycznie czuć się jak u siebie w domu.
Jest to szczególny dzień, dlatego że znajdujemy się obecnie w nowo zmodernizowanym oddziale dziecięcym. Jest to inwestycja, która była bardzo potrzebna i długo oczekiwana, dlatego że Szpital Powiatowy w Myślenicach jest jedynym w promieniu czterdziestu kilometrów. Jego lokalizacja i położenie przy drodze szybkiego ruchu Zakopiance i rozległym terenie powiatu ponad stu dwudziestu trzech tysięcy mieszkańców sprawia, że jest to miejsce, w którym można znaleźć szybką, fachową opiekę medyczną. Stworzyliśmy tutaj miejsce dla najmniejszych pacjentów, tak aby ten ich pobyt był jak najmilej odebrany, zarówno pod względem samego pobytu, ale przede wszystkim tego nieraz długiego spędzonego czasu. Dlatego stworzyliśmy im tutaj dodatkowy kącik zabaw, tak aby mogli poczuć namiastkę własnego domu. Spółdzielcza Kasa Oszczędnościowo-Kredytowa przekazała tutaj w formie środków pieniężnych, czyli dotacji, pieniążki na zakup tej części audiowizualnej, czyli zarówno telewizora, jak również zestawu D V D do oglądania bajek.
Dodam tylko, że Kasa Stefczyka to nie tylko instytucja finansowa. Wyróżniamy się na tle różnych instytucji tym, że właśnie wspieramy takie cele e, zgodne ze statutem e, i z ideami naszego patrona Franciszka Stefczyka.
Dokładnie. Zapraszam do siebie panią dyrektor Spółdzielczej Kasy Oszczędnościowo-Kredytowej, panią Annę Oleksę. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Ja na ręce pana dyrektora również wręczam czek symboliczny.
Bardzo dziękuję serdecznie.